Nisa, kiedy go znajdziemy?
Taki jest plan. Śmierć będzie szybka i bezbolesna. W przeciwieństwie do tych, których zdradził. Nie zazna. Nie zasługuje na to, ale wszystko mi jedno. Byle zdechł.
Nie mam z tym problemu.
Jakoś mnie to nie dziwi.
Nie złapiemy go, czekając tutaj.
Jestem tuż za tobą.
Szyba. Co ja zrobiłem? A, dobra, nieważne. Gdzieś tu safe jest. O, tu jest. Kto tak wysoko sejfy montuje? Rozumiem z obrazem, ale normalnie na ścianie tak wysoko. Mm. Dobrze. W sumie to było na chybił trafił. Bo nie byłem pewien. Dobra, i chyba wszystko. Aha, apteczka. Terminal. Strasznie dużo hakowania. Hmm. Albo jestem ślepy, albo mnie gra chce wyruchać.
To może być przydatne.
Wszystko to jest przydatne. O, karabin snajperski, dobra, to będzie przydatne.
Shepard, połączyłam się z czujnikami w magazynie. Skrzynie w transportowcach na górze będą wybuchać po zrzuceniu.
Dobrze wiedzieć.
Dlaczego po prostu nie zawrócisz?
No czemu on to przeżył?
Trafi!
No. Jakim cudem?
Zabiję was wszystkich!
Przepraszam.
Dobra, jeszcze jeden. Ale tam jest...
Hmm.
Nie uciekam przed tobą, Shepard.
O, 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 coś tam jest. Hakuj datapad. No nie wiem, gdzie on jest. Już to widziałem.
Harkin tego pożałuje.
O, tu jest. To wszystko się przydaje, tak. A w dodatku lubię to hakowanie, bo jest dosyć fajnie skonstruowane. O, fuck. Aha, tu miałem ten sam, dobra. No idźcie, gdzie lezieć. Nie chowaj się.
Schowam się!
Fajnie.
Jestem za tobą.
Fajnie, cieszę się, dziękuję bardzo.
Jestem za tobą.
To będzie ciężki mech z tego, co pamiętam. O, dwa ciężkie.
Cholera. Zbliżają się dwa ciężkie mechy. Naprawdę myślisz, że mnie załatwisz, Shepard?
To jest na cele syntetyczne.
Strzelam.
Dobra, będziecie.
Nie wytrzymam już długo!
No to fajnie.
Pod ostrzałem.
Znowu Garrus. No fajnie. Ech. Znów. Nie wiem, czy robiłem quick save'a. Chyba nie. Dobra, zobaczymy, jak daleko jesteśmy. Aż muszę się napić. Chwilę. Okej.
Nie uciekam przed tobą, Shepard.
Dobra, nie chcę mi się tego syfu hakować.
Harkin tego pożałuje.
No powinny się zbliżać dwa ciężkie mechy.
Cholera. Zbliżają się dwa ciężkie mechy!
No właśnie.
Naprawdę myślisz, że mnie załatwisz, Shepard?
No zaraz zginę na samym początku. No.
Atakuję.
Jezu, uciekaj, Shepard, ja pierniczę. Dobra, tu już będzie ciężko.
Mm. Zaraz pierdzielnie!
Dobra. Ach, trochę było trzeba to innymi środkami załatwić. Albo nie, weźmy sobie tą broń. Trochę było ciężko, ale to za pierwszym razem. Z tymi mechami nigdy nie jest łatwo.
Nigdy ci się nie uda.
Gdzie on jest? Kurde, nie mam ammo do snajpy chyba. O, mam jeden pocisk.
Mocno obrywam.
Jednego mniej!
Dobra.
Włączono systemy zapasowe.
Teraz by się przydało ammo do snajpy. Kuloodporna szyba, fajnie. <clears throat> Bardzo fajnie. Oj, sorki. Bój się, gnoju.
Blisko, ale nie dość blisko. A!
No, cieniu. Nie jesteś aż taki ulotny, co?
Daj spokój, Garusie. Dogadamy się. Czego ci potrzeba?
Szukam kogoś.
Więc każda ze stron ma coś, czego pragnie ta druga.
Nie prosimy o przysługę, Harkin.
Co ty nie powiesz?
Pomogłeś zniknąć mojemu przyjacielowi. Potrzebuję go znaleźć.
Przydałoby się trochę więcej informacji.
Nazywa się Sidonis. To Turianin z...
Wiem, o kim mówisz, nic ci nie powiem.
Harkin, to nie musi być trudne.
Wal się. Nie zdradzam informacji o klientach. To źle wpływa na interesy.
Wiesz, co jeszcze źle wpływa na interesy? Złamany kark.
Dobra już, dobra, zejdź ze mnie! Terminus naprawdę cię zmienił, prawda, Garusie?
Nie, ale Sidonis otworzył mi oczy. A teraz umów spotkanie.
No.
Idę.
I tak ma być, żółtodziobie.
To ja. Istnieje ryzyko, że twoja tożsamość jest spalona. Dlatego dzwonię. Wyślę agenta. Gdzie chcesz się spotkać? Dobra, będzie tam. Spokojnie panuję nad sytuacją.
<clears throat>
Załatwione. Chcę się spotkać w południe przed barem orbitalnym. Jeśli to wszystko, to ja już sobie pójdę.
Nie sądzę. Jesteś teraz kryminalistą, Harkin.
I co? Zabijesz? Tak po prostu to nie w twoim stylu, Garusie.
Nie zabiję cię, ale mogę cię trochę spowolnić.
Nie musisz do niego strzelać. Teraz już się nie ukryje przed S O C.
To chyba twój szczęśliwy dzień.
Mam nadzieję, że niedługo będziemy mogli to powtórzyć.
Nie postrzeliłem go.
Dobra, idziemy.
Dobre.
Oby Sidonis tam był. Inaczej wrócę tu i dokończę tę robotę.
Uwielbiam ich. Wow, coś się źle wczytał obraz. Chyba.
Harkin to wrzód na dupie. Nie powinniśmy byli go wypuścić. Zasługiwał na karę.
Zaczynam się o ciebie martwić, Garusie. Ostro się obszedłeś z Harkinem.
Nie sądzisz, że sobie na to zasłużył?
No, zasłużył, ale faktycznie Garrus y, <laughs> powinien być trochę inny.
To do ciebie niepodobne.
Czego ode mnie chcesz, Shepard? Co ty byś zrobił, gdyby cię ktoś zdradził?
Nie wiem, ale nie pozwoliłbym, żeby mnie to zmieniło.
Kiedyś powiedziałbym to samo.
Jeszcze nie jest za późno. Nie musisz tego robić.
Przed kim Sidonis odpowie za swoje zbrodnie, jeśli nie przede mną? Nikt inny o nich nie wie. Nikogo nie obchodzą. Nie widzę innej możliwości.
Więcej o tym nie wspomnę.
Doceniam to. Muszę się przygotować. Mogę strzelać stamtąd.
Wow, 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 what the fuck.
Co mam robić?
Zagaduj go i nie wchodź mi na linię strzału. Dam znak, jak będę go miał na celowniku. Daj znak, kiedy będziesz gotowy. Wtedy strzelę. Idź już, zaraz tu będzie.
Fajna snajperka. Wiem, że psuje sytuację, ale fajna.
Shepard, słyszysz mnie?
Głośno i wyraźnie.
Dobra. Jest. Przywołaj go i zagadaj.
Skończmy z tym.
Zasłaniasz. Odsuń się.
Hmm.
To długo nie potrwa.
Jesteś od Harkina? Wcześniej cię nie widziałem.
Dobra, niech jeszcze trochę pogada.
Powiedziano mi, że Harkin jest jednym z najlepszych, oby to się nie powtórzyło.
Bez obaw, nie powtórzy się.
Co? Cholera jasna.
To za zdrady, Sidonis.
Mogłem go ostrzec, ale wolałem nie. Garrus jest moim przyjacielem i go uwielbiam tą postać. Tak, uwielbiam tą postać.
Łatwo poszło.
Tak to się kończy, jeśli traktujesz sprawy zbyt osobiście. Muszę wiedzieć, że to już koniec.
Tak, to koniec. Mogę się zająć czymś innym.
Miło to słyszeć.
Dzięki za pomoc, Shepard. Chodźmy, chcę się znaleźć jak najdalej stąd.
Dobra, nagram sobie jeszcze jedną misję.
Jestem przy tobie.
Będę miał na przyszłe odcinki.
Odcinki nie przerywając, ale pewnie to przerwę jako na trzy odcinki to gdzieś podzielę na cztery, nie wiem. Najwięcej chyba udało mi się na cztery odcinki podzielić po dwadzieścia pięć minut albo po, i po pół godziny. Ale to długo wtedy nagrywałem i się zamyśliłem. No, czekam. Mam nadzieję, że mi się komputer nie przygrzeje. Już wiele zniósł. Staruszek. <laughs> No. Come on. What's come on, bro? Dobra, nie wiem, co się stało. Chwila.
S O C bada śmierć Sidonisa, Shepard.
Okej.
Aktualnie nie dysponują żadnymi poszlakami.
Co za pech.
I dobrze. E, trochę mnie wywaliło, dlatego... Dobra, nie chcę mi się tłumaczyć. Coś mamy jeszcze na Cytadeli. Przy okazji. Wiecie co? Sobie zrobimy jeszcze jedno zadanie. Mm, I to zadanie nie wiem jakie. Zaraz sobie zobaczę. I to... Ale chyba to będzie zwerbowanie. Albo misja lojalnościowa, jeszcze nie. Albo jedną z tych misji pobocznych, bo dość fajne one są. Przekaźnik masy. Dobra, mm, mamy zadanie, zbadaj wrak. Tutaj jest jakiś zbadaj wrak, ale mi się tam nie chce lecieć. Zbadaj wykopaliska. Zwerbuj talii. Wydobądź surowce, ponownie aktywuj tarczę magnetyczną. Dobra, niech będzie. Um, M, M, mam full paliwa, tak, dobra. Nie, tutaj. Ja sobie te dwa zrobimy, jak to będzie krótkie takie. Projekt, projekt Hephaistos, jak już mówiłem, będzie później. Czyli dopiero... Mm, rozpocznij skan. Nie, nie to fuck. Nie ta planeta. Ech. No fuck, co się tak wczytuje? Ja pierniczę.
Nie na tą planetę wbiłem. <clears throat> Nie pamiętam, nie mam zielonego pojęcia, co tutaj będzie. Znaczy może mam, może przechodziłem kiedyś tą misję, ale w tej chwili nie pamiętam. O kurde, niechcący. Sam znowu. No dobra. Tam nikogo nie ma, ale słońce nawala, że ja pierniczę. Dobra, to było głupie. Pallat, dobra, pallat się przyda. Eee, nie wiem o co kaman. <clears throat> Dobra, zmieńmy sobie broń. Już się boję. Dobra, na razie tego nie mogę. Sterowanie. Co ja mam zrobić? Szczerze to nie wiem. No zhakuj to. A generatora nie mogę, gdyż się przegrzewa. Kurwa no. One way moment.